Na taki temat mam mówić. No to zacznę mówić. Zacznę od historii, troszkę powiem o zmianach i troszkę powiem o przyszłości. Aha. Będzie mi troszeczkę trudno mówić, bo ja rzadko chodzę na urlop, ale tym razem poszedłem. Poszedłem, byłem jeszcze wczoraj, przedwczoraj to był widok z mojego okna praktycznie i bardzo się cieszę, że tam byłem, a nie gdzie indziej. No a teraz muszę wrócić na ziemię i zająć się pracą zawodową. O 3S mam powiedzieć. Krótko historię dla tych z Państwa, którzy nie wiecie, a ci, którzy wiecie, to przypomnę, że nasza historia to jest 10 lat w tej chwili. Za chwileczkę będzie obchodzić 11-lecie i impulsem do powstania naszej firmy była to wydarzenie. Prywatyzacja TPSA i ktoś, kto wtedy ogłosił, że TPSA nie będzie dzierżawić infrastruktury. To dało nam do myślenia i sprawiło to, że postanowiliśmy zbudować coś nowego. Zbudować operatora, który będzie miał infrastrukturę, taka, która będzie potrzebna dla innych operatorów, a więc od razu założyliśmy, że to będą światłowody i tylko światłowody i że tą infrastrukturę będzie dawał każdemu, kto będzie chciał. Taka była geneza naszej firmy, to jest ten impuls, który zaczął jej istnienie. Postanowiliśmy to zrobić w ten sposób, że nasze kompetencje wyniesione z innych firm, z poprzedniej działalności, połączyliśmy z prawem drogi. Przekonaliśmy istniejące i funkcjonujące na Śląsku koleje, niezależne od PKP koleje, że wzdłuż torów się da to zbudować. To jest ładny obrazek, który lubię pokazywać. To są tory kolejowe, a tu panowie budują. Taka była geneza. No i te kluczowe punkty w historii to jest to, że w 2002 roku próbowaliśmy zrobić na ten nasz pomysł biznesplan, spróbowaliśmy pozyskać kapitał, ale kto pamięta te czasy, to wie, że w 2001 wydarzyło się na rynku firm telekomunikacyjnych coś ciekawego. To się nazywało... Jak to się nazywało? O właśnie, tak, kolaps. Właśnie wszystkie te dotcomy, które tak były, łatwo się pozyskiwało kapitał w 2000 roku, jak się tylko miał jakiś pomysł, to w 2001 już to już nie istniało, prawda? Więc inwestorzy finansowi wtedy bardzo nas przekonywali, żebyśmy zbudowali może hotele, może sieć przychodni zdrowia, może jakiś handel, ale nie internet, nie telekomunikacja, bo to przecież wszystko właśnie bankrutuje. Ale my byliśmy uparci i w 2001 założyliśmy spółkę, żeby tak troszeczkę być bardziej tajemniczy, nazwaliśmy ją TKP, Telekomunikacją Kopalń Piasku. Żeby być jeszcze bardziej tajemniczy, tam do logo wsadziliśmy takie młotki górnicze, bo to bardzo pomagało w procesie budowania linii telekomunikacyjnych. No i zaczęło się. Ważny następny punkt to jest 2004, gdy zaistniały pierwsze kable światłowodowe. Wtedy już to, co zakopaliśmy, włożyliśmy kable, a więc było coś oferować. A skoro oferować, to nie pod tym brandem, oj przepraszam, tylko pod Coś mi laser naciska, coś pod tym brandem. Wtedy pojawiło się 3S jako oficjalna nasza marka. No i zaczęliśmy sobie sprzedawać po to, żeby w 2005 zanotować pierwszy raz dodatni wynik finansowy. Pojawiły się przychody, które pokrywały koszty. A więc co przez te 10 lat? Kopiemy, to lubimy robić, kopać. Potem wkładamy w to światłowody, to chyba też tu jest. Tu jest kopiemy, tu wkładamy światłowody, potem spawamy, instalujemy urządzenia, które tam robią transmisję. Też lubię ten slajd, bo mówię, że przez te 10 lat podkopywaliśmy monopol. Wtedy jeszcze pod tym logiem TP zadziałała, teraz to już jest zupełnie niepolska firma. Jakie są efekty? W warstwie pierwszej zbudowaliśmy 1600 własnych kabli światłowodowych, 1600 kilometrów. Ważny jest obszar działania, że to zaczyna się tak jak aglomeracja górnośląska, czyli zaczyna się na zachodzie od Gliwic, tutaj na zachód już są tylko lasy, na wschodzie Sosnowiec, Dąbrowa, Jaworzno, na południu Tychy, a nawet te miasta Rybnickiego Zagłębia Węglowego i na północ Miasteczko Śląskie, to jest najdalej wysunięty punkt, na północ do tego znowu tylko lasy i lasy, więc w aglomeracji jesteśmy. Na warstwie pierwszej, czy na pasywnej sieci optycznej zbudowaliśmy własne sieci transmisyjne. W tej chwili dysponujemy trzema takimi sieciami. Jest sieć Metro Ethernet, jest sieć SDH-owa, bo co się okazało w międzyczasie, że telefony w sposób tradycyjny realizowane bardzo dobrze się sprzedają. No i mamy na GPON-ie zrobioną sieć dostępową, która to uzupełnia ten szkielet. Przykład warstw wyższych. W warstwie trzeciej od dłuższego czasu umiemy dobrze transmitować sygnał telewizyjny dla różnych operatorów. Przepływości są wystarczające, jakość też. Dobrze. Po to podsumować pewne liczby podam Państwu. 1600 km światłowodów na Śląsku, 10 lat na rynku, 750 klientów, 35 milionów przychodów z tego mamy i dynamicznie się rozwijamy. Z roku na rok 25% wzrostu to jest coś, co nas zadowala i tyle chcemy mieć także w przyszłości. W tej chwili w naszej grupie pracuje ponad 150 osób. No i jeszcze ważna informacja, działamy w formie kilku spółek, tutaj są wymienione te trzy najważniejsze, ale tego tam w formie podmiotów jest troszkę więcej. Dobrze, zmiany. Tak wyglądała ta historia i od początku zakładaliśmy, że będzie można, mając sieć światłowodową, coś zrobić. Że sieć światłowodowa, która nie ma ograniczeń w przepływości pasma, da możliwość wystartowania innym przedsięwzięciom, które będą miały lepszą pozycję rynkową, bo będą miały dostęp do szkła, do No i historycznie to było tak, że pierwszy takim nowym pomysłem to był SGT. Zaangażowaliśmy się w to. W tej chwili jesteśmy tam 45% udziałowcem. SGT, kto nie wie, to tutaj zapraszam, Bartek miał albo będzie miał swój wykład. Jest też stoisko SGT. SGT jest telewizją kablową bez własnej sieci. Jest to pierwsza w kraju telewizja, która działa w oparciu o IPTV i tylko IPTV, nie miała ani kawałka niczego analogowego, co w środowisku tym operatorów telewizyjnych było dziwne. Tak dziwne, że na początku nie za bardzo wiedzieli, jak ten model biznesowy zastosować. SGT wymagało dużego pasma. W 2007 roku powstała ta spółka, w 2008 zaczęła działać operacyjnie, a chyba przedwczoraj miało miejsce fajne wydarzenie, osiągnęła 10 tysięcy abonentów, przy czym ponieważ jest to IPTV i nie ma sieci, no to ci abonenci są praktycznie w całym kraju. To nie jest takie ograniczenie, że to działa tylko na naszej sieci, to działa w całym kraju. Dobrze. Kolejne rzeczy, które też wynikają z naszego kreatywności, to jest w 2010 roku pomysł zbudowania data center. My od początku zauważyliśmy, że jak są światłowody, to one przepuszczają duży ruch, ale ten ruch się musi gdzieś terminować, gdzieś kończyć. I data center to jest takie właśnie miejsce, gdzie można ten ruch wsadzić i tamte komputery będą to mielić i generować. W 2010 powstała decyzja, budujemy nowe przedsięwzięcie i one funkcjonowało, bo teraz przestaje funkcjonować pod nazwą 3 Services Factory. Jego premiera miała miejsce tutaj chyba rok temu, albo półtorej roku temu chyba w Warszawie. Wtedy mówiliśmy, że to zadziałało, że już jest. W tej chwili pierwszy budynek się zapełnia, że to za chwileczkę o tym powiem. Dobrze, tu mam powiedzieć o kreatywności. Mając światłowody, zbudowaliśmy SGT, operatora telewizji kablowej, operatora data center i od pewnego czasu weszliśmy też w biznes i w pewne nowe rzeczy, co spowodowało, że zeszły rok był taki, nie zeszły, 2010 rok był takim troszkę takim chaosem u nas. Chaosem, który zmusił nas do dyskusji i określenia aktywności, które będą rozwijać nas w przyszłości. Więc ten chaos uporządkował się i wychodzą z tego trzy aktywności. Tradycyjna aktywność nakierunkowana dla operatorów, nowa aktywność ukierunkowana na klientów biznesowych, coś czego nie robiliśmy, zostawiając to naszym partnerom, i aktywność wykorzystująca data center. Efekt przebudowy, która miała miejsce na początku tego roku, to jest, że 3S, będąc kiedyś operatorem dla operatorów oraz mając inne przedsięwzięcia, w tej chwili staje się grupą przedsiębiorstw działających w naszej branży, realizujących te trzy aktywności. Data center, usługi dla klientów biznesowych i usługi dla operatorów. W związku z tym troszkę przebudowa naszej marki. Strona www teraz wygląda mniej więcej tak, pokazując te trzy aktywności i troszeczkę inna definicja. W tej chwili 3S to grupa przedsiębiorstw działająca w tej branży.
Pozwólcie Państwo, że krótko każdą z nich. Networks. Czy jeszcze raz, tutaj bazą wyjściową jest nasza sieć światłowodowa w regionie 1600 km. Nie, no tak się nie powinno robić. Przeskoczyło mi ileś slajdów dalej. Będę tak klawiaturą. Podstawowa usługa to jest dzierżawa włókien. Inni operatorzy mogą, bazując na naszym szkielecie, zbudować swoje sieci transmisyjne. I robią to. Podstawowa usługa dzierżawa włókien, można też transmisję danych, można też gruby internet operatorski w różnych miejscach. No i teraz grono klientów. Jak widzicie Państwo, tutaj są wszyscy działający w Polsce operatorzy. Jestem troszkę dumny z tego, to już nie jest Telekomunikacja Polska, ale też tutaj jest, pojawił się ten klient. Do niedawna tak nie było tego. No i w tej chwili 120 operatorów ISP też korzysta z naszych włókien. Dobrze, data center. Ta aktywność, ona bazuje na fajnym miejscu. My w środku Katowic, no może przesadzam, wśród malowniczych lasów i jezior, bo to na obrzeżach centrum Katowic, ale w środku Katowic, znaleźliśmy bardzo fajną polanę. I do tej polany dochodzimy dwoma liniami energetycznymi, każda po 4 MW. I tam jest zbudowany jest data center, które ma 800 metrów kwadratowych powierzchni na 220 szaf. W tej chwili one się dopełnia, ale jak się dopełni, to gotowe będzie stojący za tym drugie data center w osobnym obiekcie, troszeczkę większym. No i co tu jest ważne? Ważne, że mamy prąd. Mamy tutaj dużo prądu i co ciekawe, te dwie linie energetyczne kończą się nie tylko w dwóch GPZ-ach, ale kończą się w dwóch GPZ-ach od dwóch różnych operatorów prądu. Jeden to jest Tauron, czyli taki globalny, no nie wiem, taki duży operator działający na południu Polski, a drugi to jest lokalna elektrownia, która tam działa przy lokalnej kopalni. Fajna możliwość grania taryfami. Nasz prąd może być tańszy i też zawsze to mówię, że prąd na Śląsku jest bardziej pracowity, więc może pewne rzeczy z Warszawy można przenieść na Śląsk i tam jest inna kultura pracy i ten prąd po prostu lepiej te serwery napędza. Dobrze. Proszę? Tak, szybciej płynie, bo on też płynie pod prąd czasem, wiesz? Dobrze. Usługi, które tutaj są. No podstawowa usługa to jest podłoga jednak. Podłoga, kolokacje sprzedajemy w postaci szaf, ewentualnie wydzielonych modułów, całych modułów, odgrodzonych szaf. No i potem usługi warstw wyższe, więc coś tam w cloudzie mamy, można się u nas dobrze zwirtualizować, czy można nawet zamówić infrastrukturę naszą, która będzie pracowała dla kogoś w formie wydzielonej.
Klienci, lubię się nimi chwalić. Aha, ważna rzecz, ponieważ jesteśmy na spotkaniu operatorów, to to muszę powiedzieć. Skolokował się u nas level 3 niedawno. I to jest taki jego węzeł, który realizuje połączenia zarówno na wschód, jak i na zachód, jak i na południe, czyli wychodzi poza granice Polski i z tego operatora tam się cieszymy, bo to znaczy, że w naszym data center będzie łatwo gdzie upychać ruch. Będzie łatwo go wyprowadzać w inne miejsca Polski, czy też za granicę. Dobrze. To jest też nasza nowa aktywność. Do 2010 roku mówiliśmy, że jesteśmy operatorem dla operatorów i tak było. 2011 to był rok dyskusji. Teraz mamy rok 2012, gdy powiedzieliśmy, że też zajmujemy się usługami dla biznesu. Usługi telekomunikacyjne dla biznesu z wykorzystaniem tej sieci. To 1600 kilometrów sprawiło, że w takiej miejscowości jak Bytom czy Katowice my praktycznie jesteśmy na co drugiej ulicy. No nie na każdej ulicy, na co drugiej ulicy. A skoro na co drugiej, to na tą drugą ulicę, gdzie nas nie ma, można łatwo kablem dostępowym dojść. Dojść i klientom biznesowym zaoferować usługi, które są realizowane po światłowodzie w sposób lepszy troszeczkę niż po sieciach miedzianych, czy też jakieś tam po radiu. A więc internet dla biznesu to u nas jest gruby internet, duży internet. W pakiecie sprzedajemy też telefonie i to niekoniecznie musi być telefonia VoIP-owa, bo jeżeli klienci biznesowi mają swoje centrale, które tam mają to jedynki na końcu, no to po to zbudowaliśmy sieć SDA, żeby też to móc przenieść. No i jakieś tam usługi, które są realizowane też z naszym data center, czyli backup, hostingi, cloudy. Fajnie się sprzedaje i to jest taki dobry pomysł dla klientów biznesowych ze Śląska, że mogą swoje siedziby mieć połączone ze swoimi komputerami w data center z własnymi ciemnymi włóknami. Do data center zbudowaliśmy, w tej chwili tam jest 500 par włókien, można dołożyć więcej, także możemy klientom biznesowym ze Śląska zaoferować w pakiecie ciemne włókna z biura do data center. No i tu jest jakaś taka, pochwalę się listą naszych klientów. I to były te trzy główne aktywności. Ja przypomnę, działalność dla operatorów, działalność dla biznesu, dla klientów biznesowych i usługi data center, ale oprócz tego dokładamy czwartą, to jest nasza inwestycja w jakiś tam rozwój. Historycznie SGT, bo w tą firmę zainwestowaliśmy dawno i dalej jesteśmy zainteresowani jako znaczący jej udziałowiec w jej rozwoju. Na bazie tego powstały dwa projekty telewizyjne nowe, Forward i Netwizor, ale to nie jest nasze ostatnie słowo. To są puste kółka, ponieważ chcemy dalej inwestować. Szukamy spółek albo na wczesnej fazie rozwoju, albo czegoś troszeczkę później, które mogą wykorzystać synergię z tym, co mamy.
Czyli data center, moc obliczeniowa, która tam jest i pasmo, które potrafimy rozprowadzić niekoniecznie po Śląsku, bo nasza sieć także sięga Warszawy, bo tak musi, i Frankfurtu, bo też powinna. Więc możemy duży ruch rozprowadzić i jeżeli ktoś ma jakiś pomysł na biznes, a tego mu brakuje, to chętnie możemy się w niego zainwestować. Dobrze, przyszłość. To, czego chcemy, to dalej rozwijać nowe usługi, które będą realizowane na światłowodach. Te usługi będą kreowane w data center i mają być dostarczane po światłowodach do naszych klientów. Ja jednej mapy, jednego slajdu chyba tu nie wsadziłem. Chciałem po prostu powiedzieć, i to jest chyba punkt drugi, ekspansja terytorialna, że historycznie my jesteśmy firmą ze Śląska. 3S to się tłumaczyło na Śląskie Sieci Światłowodowe, ale chyba zaczynamy powoli zmieniać nazwę i zostajemy, że 3S to jest 3S. I to słowo śląskie jeszcze nam nie przeszkadza, ale zaczynamy myśleć o ekspansji terytorialnej, o to, żeby zaistnieć w innych miastach. Coś mamy we Wrocławiu, jakiś kabelek jest już w Warszawie, coś tam po drodze między Wrocławiem a Śląskiem i zobaczymy, co dalej. Ekspansja terytorialna to jest też coś, co nas interesuje i tutaj możemy mówić albo, że sami zaczniemy coś budować, ale też dopuszczamy możliwości realizacji akwizycji czy wspólnego inwestowania. Dobrze. Data center. To pierwsze nam się kończy, drugie jest budowane, ale ma też powstać trzecie. I jeszcze nie wiem, czy trzecie powstanie na tej samej działce, czy powstanie w Bytomiu, bo kupiliśmy, kupując to pierwszą działkę w środku lasu, ale w Katowicach, od razu kupiliśmy sobie działkę też w Bytomiu, też w dobrym miejscu, jeżeli chodzi o nasze światłowody, też w dobrym miejscu, jeżeli chodzi o energetykę, a w odległości 15 km od tego pierwszego data center. Data center powinny chodzić w klastrze, więc takie dwa będą zawsze działać lepiej niż takie jedno. Powiedziałem o tym kierunku venture. Jesteśmy gotowi inwestować w pewne nowe przedsięwzięcia, które potrzebują mocy i pasma. Może na tej sali, może nie na tej sali, ale przyglądamy się młodym, nowym biznesom po to, żeby zainwestować. I nowa rzecz, też już teraz troszeczkę mniej z branży naszej, z telekomunikacji IT, ale data center wymaga prądu i to zmusiło nas do myślenia, skąd ten prąd wziąć w formie taniej. I nasza nowa też taka aktywność to będzie związana z energią, żeby ją pozyskać. No tutaj mówimy o pozyskiwaniu z prądu, z wiatru i ze światła, ale są też inne ciekawe rzeczy. Tylko tak powiem, że nasza działka jest specjalnie została wybrana w ten sposób, że obok niej jest linia z gazem. Gaz średniego ciśnienia, z gazu też można zrobić prąd.